Gra wstępna ma znaczenie. Podobnie jak rozpoczęcie programu na YouTube. Początek jest niezwykle ważny. To on buduje odpowiednie napięcie, sprawia, że chcemy jeszcze więcej. Chociaż są również tacy, którzy twierdzą, że nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz. Komu wierzyć? Tego nie wiem, ale wiem co nieco o miłości. Tej ekranowej. Czy za kulisami jest równie gorąco jak w filmach? O tym i nie tylko. W dzisiejszym odcinku serdecznie zapraszam. Witam serdecznie w programie To Się Kręci. Ja nazywam się Leon Pietrzak i dzisiaj weźmiemy na tapet filmowe sceny łóżkowe. Umówmy się, erotyka na ekranie już dawno przestała być tematem tabu. Dzisiaj, oglądając namiętne, gorące sceny, raczej nie jesteśmy zniesmaczeni, raczej nas to nawet nie szokuje. No chyba że jest to po prostu kiepsko nagrane lub kiepsko zagrane, to wtedy może tak, ale raczej nie czujemy oburzenia. Oczywiście nie zawsze tak było. Kino przez długi czas nie chciało pokazywać aktów miłosnych. Nawet pocałunek dłuższy niż 3 sekundy był zbyt erotyczny i przez to zabroniony. Dopiero ten zakaz obszedł Alfred Hitchcock w jednej ze swoich produkcji Osławiona, gdzie bohaterowie całowali się przez około 3 minuty z przerwami i to była prawdziwa rewolucja w świecie kinematografii. Jeżeli chodzi o sceny łóżkowe, to pierwszą, najgłośniejszą była ta, którą mogliśmy zobaczyć w filmie Ekstaza w 1933 roku. To właśnie ten film przetarł szlaki na długo przed pojawieniem się erotyki na ekranie. Kiedyś nie tworzono takich filmów. Takich produkcji było naprawdę mało. A dzisiaj? Dzisiaj mamy 50 twarzy Greya i 365 dni. Tam to się dopiero dzieje. Te uniesienia, Don Massimo, te piękne spocone ciała, to wszystko wygląda ładnie w obrazku. A jak wygląda od kuchni? Jak w ogóle się kręci takie sceny? Czy to jest tak samo przyjemne jak w rzeczywistości? Niekoniecznie.
Z natury się nie da oszukać.
No wiesz, nasza cywilizacja zawaliła się w gruzy, a tobie tylko dupy w głowie.
Na początek musimy wspomnieć o czymś takim jak klauzula nagości. Aktorzy często mają ją zapisaną w swoich kontraktach. Taka klauzula opisuje krok po kroku, jak będzie wyglądała dana scena. Czy aktor ma być rozebrany od pasa w górę, od pasa w dół, jakie części ciała w ogóle mają być odsłonięte. Jest tam również zapis na temat wizerunku, czyli nie wszystko, co aktor pokazuje na planie, może później zostać użyte w finalnej projekcji. Z tą nagością to jest w ogóle bardzo ciekawy temat. Kiedyś, żeby zamaskować intymne części ciała, korzystano z mocnych charakteryzacji, ze specjalnych protez. Dzisiaj wielu aktorów decyduje się na odwagę i gra swoje role naprawdę nago. Oczywiście to też wszystko zależy od osoby, z którą występują. Jeżeli czuje się z tym komfortowo, to w porządku. Jeżeli nie, to wtedy korzysta się z magii kina i różnych operatorskich sztuczek. Sceny łóżkowe są bardzo wymagające i stresujące. Na planie przybywa wtedy najczęściej minimalna ilość osób, aby dać maksimum swobody aktorom. Przed nagraniami są również długie próby, do których cała ekipa filmowa podchodzi bardzo poważnie. Odtwórcy ról powinni czuć się bezpiecznie i komfortowo podczas zdjęć. Jeżeli nie są gotowi na głęboki pocałunek, to kręci się go w taki sposób, aby tylko wyglądał na głębszy niż jest w rzeczywistości. Najczęściej takie efekty osiąga się przy użyciu odpowiedniego kąta kamery i montażu. Blanka Lipińska zdradziła również w jednym z wywiadów, jak wyglądało nagrywanie scen do 365 dni. Wspomniała, że seks to najbardziej intymna czynność, której większość ludzi nie chce pokazywać. Dlatego u nas na planie nie było śmieszków, tylko pełna powaga. Jedynym zabawnym momentem było to, jak pokazywałam ekipie filmowej, w jaki sposób chcę nakręcić konkretną scenę. Wspólnie z reżyserem wcielaliśmy się wtedy w aktorów i pracowaliśmy nad ustawieniem kamer, zanim ci pojawili się na planie. Powiedziała również kilka słów na temat zabezpieczania miejsc intymnych. Podczas nagrywania popularnego erotyku korzystano z osłon, tak zwanych coverów. Aktorkom zakleja się wtedy części ciała specjalną taśmą w kolorze skóry. W kolorze skóry jest również bielizna, która po prostu nie rzuca się w oczy w kamerze. U mężczyzn sytuacja jest nieco bardziej utrudniona. Faceci korzystają często z takich skarpet na przyrodzenie. To jest w ogóle praktyka stosowana w branży na całym świecie. I te skarpety mają również swoją nazwę. Koksok lub alternatywną nazwę, moją ulubioną, Willy Warmer, co brzmi jak dobra ksywka lub jakaś postać z kreskówki.
You know what? Here, just give me this, please. And let's get this. Oh, okay. Let's, what the hell's the matter with this thing?
Czasem jednak nie ma zmiłuj, trzeba pokazać wacka. A co w przypadku, kiedy aktor nie wyraził na to zgody? Wtedy korzysta się z tak zwanego suspensorium, właściwie takiej protezy, która nie tylko chroni, ale przede wszystkim wygląda bardzo realistycznie. No dobrze, ale co z potem? Skoro aktorzy udają, to co? Przed nagraniami robią jakieś cardio, żeby wyglądać na upoconych, czy tryska się ich wodą? Prawda jest taka, że faktycznie, aby krople potu były zauważone przez kamerę i widoczne dla widza, to wtedy spryskuje się aktora specjalnym płynem. To jest trochę jak z deszczem, bo nie wiem, czy wiecie, ale rzadko kiedy ujęcia w deszczu są w deszczu. Zazwyczaj to wygląda tak, że wtedy nad aktorem lub za aktorem jest wielki wóz strażacki, który po prostu wylewa krople wody. Niby filmowa sztuczka, ale wygląda realistycznie.
Ale, zapewne zapytacie, drogi Leonie, a co jeżeli aktor się podnieci i stanie na wysokości zadania? Rozmawiając z kilkoma aktorami, dowiedziałem się, że takie sytuacje zdarzają się naprawdę bardzo rzadko. Oczywiście, no, ciało jest ciało. Jak libido przyjmuje kontrolę, to wtedy taki aktor wychodzi, odpoczywa, ciśnienie spada i wraca z powrotem do akcji. Ale uwierzcie mi, sytuacja na planie jest bardzo stresująca, bardzo dynamiczna. Do tego wszyscy są skupieni na swoich rolach i oczywiście patrzy na was kilka osób, więc takie podniecenie raczej nie ma miejsca. Może nie uwierzycie, ale podczas nagrywania erotycznych scen korzysta się również z pomocy dublerów. Jak oglądamy jakiś serial i widzimy na przykład nagą kobietę, to nie zawsze części jej ciała są częściami jej ciała. Często korzysta się z tak zwanych przebitek, czyli na przykład kamera pokazuje twarz aktorki, ale w momencie, kiedy pokazuje niższe partie ciała, to wtedy wchodzi dublerka. Branża filmowa poszła również o krok dalej i to jest w ogóle kosmos, że te wszystkie części ciała można również doklejać komputerowo. Doskonałym przykładem jest tutaj Gra o Tron, gdzie Lena, wcielająca się w postać Cersei, paraduje nago na tle armii statystów. Szkoda tylko, że to nie jest jej ciało, tylko ciało dublerki.
Shame. Shame. Shame.
Na sam koniec nasuwa się jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. Czy kiedykolwiek aktorzy uprawiali seks naprawdę? Jeżeli wierzyć reżyserom, to faktycznie w kilku filmach mogliśmy oglądać prawdziwą kopulację. Za przykład może posłużyć film Nimfomanka, o której zrobiło się głośno, kiedy pojawiły się plotki o prawdziwym seksie na planie. Sceny wyglądały bardzo realnie, jednak nie były odgrywane przez aktorów, tylko przez dublerów. Twarze podmieniono później w postprodukcji. Inaczej sprawa wyglądała w Caliguli z 1979. Jednym z producentów filmu był założyciel magazynu Penthouse, któremu zależało na prawdziwie odegranych scenach. I podobno tak też się stało. Najwięcej kontrowersji wzbudziło jednak dzieło Andy'ego Warhola, zatytułowane Blue Movie. Mówi się, że była to pierwsza amerykańska produkcja z niepozorowanymi scenami seksu. Co więcej, w filmie jest jedno z najdłuższych ujęć w historii kina, a dokładniej scena, w której bohaterowie uprawiali miłość nieprzerwanie przez 33 minuty. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że już wszystko jest jasne, już wiecie, jak to jest zrobione, jak to wygląda od kuchni. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście śmiało zadawajcie je w komentarzach. Tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dużo miłości!